Hejka kochani, tutaj Kayana L P S T V i w dzisiejszym odcinku otworzymy paczkę z generacji drugiej. Jest ze mną gość specjalny.
Hejka, bardzo się cieszę, że mogę gościć na tym kanale. Um, ogółem to jestem Maja, żeby nie było. I bardzo się cieszę, że będziemy dzisiaj robić ten unboxing, bo uwielbiam generację drugą i od wczoraj nie mogłam się doczekać, aż ją otworzymy.
Też nie mogę.
Dobra, to co? Ja otwieram.
Dobra, to spadam.
No to otwieramy.
Otwieraj.
Kurde.
Jezu, ja nie mogę się doczekać L P S-ów dla mnie.
Ja też się nie mogę doczekać. Dobra, wysypujemy.
Wysypuję. Błagam, żeby były w woreczkach.
Jest, jednak są!
Jest! O, w jednym.
Są w całym woreczku. O Boże, jakie one są piękne. Dobra.
Ej, dali chyba złą pszczołę. Ej, dali mi złą pszczołę chyba.
Dobrą ci dali, jaka moja jest mała.
Tak?
Dobra, sorka kochani za to, że my się drzemy strasznie, ale trudno.
Ekscytacja.
Boże, dostaliśmy kokardkę, moja.
Moja!
Ja kupałam!
Ale ty masz dużo kokardek.
Trudno. Moja owieczka. Jaka ona jest piękna, ja zawsze marzyłam o tym kształcie.
Jeszcze dojdzie.
Ogółem to zaraz pokażę wam moje P S-y. To są moje. To są kajany.
Mój, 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 mój.
Dziobatka wam pokażę i będzie miał do pary.
To jest dziobat.
O, dziobatka.
Czekaj, zobacz jak szyja mu chodzi.
I tutaj, ale te pszczółki są małe.
Ej, no mu git chodzi. Nie, ej, nie, ogólnie dziobatką jakoś ciężej chodzi. Temu też, patrz.
Ej, ale te pszczółki są małe, ja nie wiedziałam.
A pokaż moją.
Ogółem bardzo ładne te pszczółki.
Shit, jaka ona mała.
Ko- kochani, musimy się trochę odsunąć tu, tutaj, o.
Myślałam, że ona będzie duża. Posprzątałaś?
<laughs> Nie.
Tak, to się...
Jak ty to kurwa zrobię? To się wytnie! To się wytnie!
Kładź to.
Dobra, to się wytnie, okej, kochani? To się wytnie.
A zajebista pszczoła.
Dobra. Dobra, i tutaj mamy dziobatka. I tu mamy kokardkę, która będzie moja. Nie! To też się wytnie!
To trzeba będzie wyciąć.
Dobra, i teraz mamy tutaj świnkę.
Moja.
Ojeju, jaka ta świnka jest...
Biorę swoje pet shopy.
Jaka ta świnka jest cudna. Obczaj, czy to nie jest podróbka.
Dobra, obczajam.
I mamy tutaj moją padusię. Ej, są w miarę dobrym stanie, jak są używane.
Nie no, oryginał. I to jest wariant.
Dobra, tutaj...
Czyli ma oczka takie.
Tutaj mamy, o, i to są moje L P S-y i one są takie piękne.
Ej, gdzie jest dziobatek, bo muszę zrobić porównanie.
Ojejku. E. I tutaj ej, naprawdę, kochani, spodziewałam się też, że pszczółki będą e, większe, ale są mniejsze i myślałam, że ta będzie większa, a są takiej samej wielkości.
Też. Ej, ludzie, mój dziobatek to jest chyba fake.
Ogółem to jest moja pszczółka, a to jest... Kurwa. E, to też się wytnie.
Kurwa!
A to jest ogółem moja pszczółka, a to Kajany. E, no.
Tak, to, to jeszcze jest mój L P S.
I tak, to jest dziobatek.
I myślę, że mój dziobatek to fake.
Nie, ale to nie jest podróbka.
Mój to fake chyba.
Nie, ale to nie jest.
Mówię o moim, o moim kanałowym.
Aha.
No to ogółem kontynuujmy. No i tutaj wydaje, no dokładnie, to się dużo wytnie.
To się wytnie dużo. Bo dużo mamy tutaj tych. Pokaż swoją pszczołę.
Wpadek. I tak, teraz poczekajcie, bo ostrość musi złapać.
Halo, fokus, fokus, ostrość.
Będziemy, będziemy pokazy-, po, po kolei pokazywać nasze L P S-y.
Ej, weź kli... Ostrość.
Dokładnie, ostrość.
Ostrość, dobra, masz ostrość. Złapałem.
Dobra. Ogółem to może zaczniemy najpierw od pet shopów Kayany. Będziemy je prezentować.
Tak. E, to tam wiesz, który. W kadrze leżą pet shopy, weź je stamtąd.
Dobrze, to tak, to może zacznijmy od dziebatka. Mm, dziebatki, przepraszam, cały czas mi się myli.
Dziobatki, to, to...
E, tutaj mamy bardzo ładnego L P S-a, pokażmy ich razem. Są o.
I mi się wydaje, że ten dziobatek jest od niej mniejszy i że to fake.
Dobrze, ale tutaj mamy nasze dwa dziebatki, są bardzo ładną parą. Nie wiem, jak to jeszcze Kayana zaplanuje, ale wiecie, na pewno będą ładni.
Jakoś blisko.
Tak właśnie, rodziną lub parą, zobaczymy, proszę. I teraz przejdźmy do kolejnego L P S-a Kayany, czyli tej pięknej pszczółki.
Dzięki.
Ja naprawdę myślałam, że ona będzie większa.
Ja myślałem, że twoja będzie taka jak jest, a że moja będzie z dwa razy większa.
Taka, właśnie, że będzie takich rozmiarów. Myśleliśmy, że ta pszczółka będzie mniej więcej takich rozmiarów.
I że to będzie jej młodsza siostra ta twoja.
Właśnie, i że to będzie młodsza siostra, ale widocznie chyba to będą bliźniaczki, ale ogółem są piękne te pszczółki i strasznie cie-, cieszę z tego zakupu. Ogółem tak wygląda Kayana, jest bardzo ładna, proszę. I teraz przejdźmy do moich L P S-ów.
Dzięki. Poczekaj! Weź pokaż dziobatkę na flexie.
O, dziebatka na flexie, bardzo proszę, bardzo ładna.
W oksach.
E, ogółem e, będziemy dzisiaj dla nich nagrywać vloga?
No może, ale na pewno planujemy zrobić short film dzisiaj.
Tak, tak, na pewno dzisiaj będziemy właśnie...
Póki jesteś u mnie, habeciaro. Ej, ile już minut mamy czasu antenowego?
E, pięć minut. Dobra, mm, proszę, tutaj, o to jest...
Mało.
No i tak, tutaj już sama zaprezentujemy moją pszczółkę. Też się bardzo cieszę z tego zakupu, kolory są piękne. E, to moim zdaniem jest oryginał, białych rurek nie mają, więc na pewno to są oryginały.
Moja ma przezroczystą.
I poczekajcie, to będzie na samym końcu. Tutaj mamy pandusie, są na, jest naprawdę ładna, tylko chciałabym, żeby były troszeczkę inne kolory niż ten zielony, ale jestem...
Ja myślę... Mogę przerwać?
Tak.
Ja po zdjęciu myślałem, że ona będzie bardziej taka niebiesk-fiolet, a ona jest różowa.
Tak, ale...
Fokus, fokus, halo, fokus, złap się.
O, jest naprawdę piękna i mi się tak podoba.
Dobra jest.
No i tutaj macie porównanie z tą pszczółką. Ogółem ta panda jest niska przy tej pszczółce, ale na przykład właśnie ta owieczka jest duża. I tutaj mamy już świnkę i ja już mam kształt świnki, jedną świnkę tak dokładnie. I ta jest o wiele ładniejsza od tej, którą mam i jest tak piękna i mówię jeszcze raz, bardzo strasznie się cieszę z tego zakupu. I mój wymarzony kształt od zawsze, czyli owieczka. Jest to moja pierwsza owieczka w życiu i jest piękna.
<clears throat> dziesięć na dziesięć, nawet milion na dziesięć. Bardzo polecamy tego sprzedawcę.
E, tak, Elemino, i jeśli kupujecie L P S używany na Allegro, to zapewne go znacie, no bo to taki bardziej czołowy sprzedawca, można powiedzieć.
Elemino się nazywa. Dokładnie. I na pewno jeszcze coś kiedyś u niego kupimy.
Tak, na pewno.
To jest pewne.
Ja pszczółki muszę se kupić, bo będę teraz maniował pszczółki, bo już wszystkie dziobaki zwariowałem.
I ogół... Dokładnie. Ale ja też sobie jakąś kupię pszczółkę, więc nie zajmie mi to wszystkich.
Tak.
Dobrze, i teraz tak, to chyba, kochani, jak coś, to ja nie mam swojego kanału, więc się nie pytajcie w komentarzach na przykład. I nie mam zamiaru zakładać, naprawdę nie mogę.
Na, czasem będzie u mnie gościnnie występowała, jak do mnie przyjedzie.
Tak, tak. Mm, dokładnie i ostrość.
E, ostrość, ostrość. Weź gdzieś tapnij.
I naprawdę jestem zadowolona z tej owieczki i to będzie chyba od tej pory mój ulubiony pet shop.
No. Ej, weź daj mu pomacać pandę.
I będę się z nim wi- witała.
Dzięki.
To musisz wyciąć, bo ponad coś może YouTube wycenzurować. W sensie usunąć filmik. Dobra, kochani, to się wytnie. <laughs>
Jezu, ile my rzeczy musimy wyciąć. Moje imię, przekleństwa, niecenzura, niecenzuralne słowa i w ogóle.
Dokładnie, to też trzeba wyciąć. Dobrze, kochani, no i ja mam naprawdę na imię Maja, tam jest Kayana, jego imienia nie będziemy zdradzać i nigdy się tego nie doczekacie, jeśli będzie chciał, to to powie.
Mo- może, może kiedyś powiem.
Może kiedyś. No i tak, i chyba tutaj mamy tego L P S-a, którym się przywitałam, ale od tej pory chyba będę się przywitywać, jak, jak to się tam mówi, sorki za błędy ortograficzne.
<laughs> W wymowie popełniasz w jednym słowie dziesięć błędów ortograficznych.
Trudno się mówi. Dobrze, kochani.
Błędy ortograficzne w wymowie.
No to co? Dotrwajmy do dziesięciu minut. Nie wiem, pogadajmy sobie, jeszcze zostały nam dwie minuty.
A po co dziesięć minut?
Kochani, możecie w komentarzach napisać, które z zamówionych teraz pet shopów się najbardziej Wam podoba.
E, masz, masz, pokaż im.
Tutaj mamy dzioba, dziobatka i głosujcie, które pet shopy się bardziej podobają, w sensie na moje czy jego zamówione.
Ej, Misie, to jest mój kanał, a ona bardziej tu prowadzi ten odcinek, ale o.
No trudno, ja lubię gadać do ludzi, cieszcie się, bo jestem strasznie shy osobą przy normalnych ludziach. No, zwłaszcza przy moich ciotkach. <laughs> Oj, tu mamy moją pandusię, albo rozdzielmy to tak, żeby... O, tak.
Moja to... Ty masz cztery, a ja jednego.
No i... Kurczę, mm, tutaj tak rozstawię.
Ej.
O, i tutaj mamy tą świnkę i na tą świnkę poleci taka kartka.
Ej, ja... Majuś, daj tą kokardkę.
Nie, nie, nie.
Proszę, ale ja nie mam kokardek, a ty masz.
Trudno.
Błagam, no weź, daj kokardkę.
Nie. Nie ma szans. Nie ciągnij mnie za włosy! Widzicie, jaka Kayana jest upierdliwa?
O.
Nie ciągnę cię specjalnie za włosy, tylko się nimi bawię, debilko.
O. I moim zdaniem strasznie się cieszę, cieszymy, jeszcze raz mówimy, że polecamy tego sprzedawcę, ale nie wykupujcie nam potrzeby, bo będziemy źli.
Tak. Bo was zjemy.
Właśnie, właśnie, bo was zjemy.
Bo nie powiemy, że zabijemy, bo YouTube może nam to ucenzurować.
Dokładnie, więc to też trzeba wyciąć to słowo.
A YouTube to wredna szuja, każdy o tym wie.
Dobrze. To też trzeba wyciąć. Dobra, i tutaj poczekajcie, pokażę już wam całą kolekcję z bliska telefonem.
Teraz będzie ci szumiło, bo jak telefon jest na statywie, to trochę szumi podczas przesłuchiwania.
Dobrze, i tutaj mamy całe L P S-y. Tu jeszcze wam pokażę pandę, bo się przewróciła. Mamy pandę. No i o, weźmy je na bok.
Ludzie, ja umrę. Umrę, bo dziobatek to chyba fake.
I jeszcze dziesięć sekund. I yy, no to pożegnajmy się już.
Masz go tam.
No.
Ruszaj nim, ale będę mówił.
No.
Do widzenia, kochane misiaczki. L P S bardzo mi się podobają, ale ubolewam, bo mój dziobatek to chyba fake i w ogóle.
Dobra, i teraz moja kolej. Yy, no to do papatki, kochani. Mam nadzieję, że zagoszczę jeszcze następnym razem, bo teraz zamierzamy wypuścić jeszcze dwa filmiki albo jeden, a następnym razem mam nadzieję, że też zagoszczę i może zrobimy sobie znowu jakiś unboxing, jeśli coś zamówię, jeśli będę miała na to kasę. No, bo wydałam na L P S-y swoje ostatnie p-.
Ja, ja będę miał kasę teraz.
Ile za to zapłaciliśmy? Razem bez paczki, bo ten gościu miał Allegro Smart, więc bez paczki zapłaciliśmy jakieś osiemdziesiąt cztery złote i yy, no.
Tak.
No i no to papatki, kochani.
I za moje około trzydzieści pięć.
Tak, za moje nie wiem, bo mi się nie... Chyba pięćdziesiąt pięć, dobra.
Ja ci obliczę na szybko, jeszcze minutę naciągniemy.
Tak. Dobra.
Albo nie chce mi się liczyć, jestem tuchedem, więc skończę odcinek.
Kochani, ja się muszę tu prze... Dobra, papatki, kochani. Miło było nagrać.
Miło, ale się skończyło.
Właśnie, dobrze, papatki. Bajo.